Dobra, cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony Nexa, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie opening. I tak już straciłem wszystkie skiny na jackpocie, dzisiaj sobie grałem, także rozwalmy wszystko to, co mamy i otwórzmy jedną skrzynkę rewolwer, dwa shadow case'y i dwa feniksy. Także otwieramy. Wiem, że nic się nie trafi, bo to ja. Mi się nigdy nic dobrego nie trafia i tutaj mamy Deagle. Jakby to się trafiło, to by było dobrze. Ale Deagle. Ładny Deagle. Po tym sprawdzimy, jakie to są stany broni. Nic się dobrego nie trafi. Tak jak na case clickerze nic. Dawaj tego Galila, Galila. No, jest dobrze. Liczy się fakt, jak wygląda. No dobrze, dobrze. Będę miał chociaż parę skinów po tym openingu. W tym 5 skiny i do dwóch beret. Ja pierdzielę, po co mi dwie berety? Chcę to albo to. Przydałoby mi się. Aha, i teraz Feniksy. Może mnie uratują Feniksy. Wiem, że tylko 5 skrzynek, ale jak wiecie, straciłem hajsy, także chociaż coś, no i gówno MP. Także tego. Bardzo interesujący i szybki filmik. Stan. Field tested. Minimal wear. Total. Minimalka. Field tested. Teraz sprawdźmy, po ile to chodzi. O Jezu, jakie małe okienko. <laughs> Dobra. No Jezu. No ceny to są wygórowane. Serio? Dobra, czekajcie. 19. Mamy ile w ogóle hajsu? Czekajcie, sprawdzimy sobie, ile mamy hajsiku. Ja pierdzielę. To się kurde ładniej. No tak jest trudniej.
Dobra. No to niestety będzie to już koniec odcinka. Jeszcze zobaczmy sobie to. Dodajmy sobie te skiny. Chociaż coś mi pozostało. No i ja się będę z wami żegnał. Krótki openingek, także jeśli odcinek wam się spodobał, mi się nie spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, a ja się z wami żegnam do następnego i cześć!